Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszego życia. Skoro wstaliśmy, to znaczy, że możemy uwielbiać Boga i to jest dobra nowina. Podnieś oczy i wołaj: Duchu Święty, przyjdź i mnie umocnij. Niech Duch Boży nas całych przenika. Ewangelia dzisiaj jest przykra troszeczkę, że Pana Jezusa to spotyka, ale taka jest. Jezus powiedział do Żydów: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: teraz wiemy, że jesteś opętany. Przykra to jest Ewangelia. Jezus daje życie, mówi o nadziei, że nie umrzecie na wieki, a oni teraz wiemy, że jesteś opętany. Teraz już kapłani, uczeni w piśmie i tak dalej podjęli wiedzę. Teraz już wiemy, że jesteś opętany. No i Pan Jezus musi tłumaczyć, że nie jest wielbłądem. Znamy to dobrze z życia. Są różne takie momenty. Czasami wobec dzieci, jak coś tam powiedzą, czasami w pracy, czasami we wspólnocie, czasami w rodzinie gdzieś. Trzeba tłumaczyć, że nie jestem wielbłądem, bo ktoś już jest przekonany właśnie, że widzi wielbłąda. Teraz to już wiemy, że jestem, jesteś opętany. I Jezus ma to teraz podjąć i wyjaśniać. Przykre. Przykre, że ci, którzy powinni rozpoznać Jezusa, właśnie tak interpretują rzeczywistość, tak na to wszystko patrzą. No ale co zrobić? Jezusa to spotkało, nas najprawdopodobniej też to spotyka w życiu. Być może to jest ten moment teraz, który masz, być może miałeś go, będziesz miał. Popatrzmy na to w ten sposób. Panie Jezu, znasz życie. Ty naprawdę znasz życie. Ty wiesz, co się dzieje w naszych domach, rodzinach, w miejscach pracy. Ty o tym wszystkim wiesz. I chcę się do Ciebie takiego przytulić, który znasz moje życie. Jezus też przez to przeszedł i On nas w tym wspiera. Nie trać nadziei. Bóg jest z nami. Na to Wam błogosławię z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca będą uśmiechnięte w Bogu. Niech Duch Święty nas tak prowadzi, żebyśmy byli pełni radości. I zachęcam dalej do modlitwy w Duchu Świętym. Tutaj teledysk Mocny w Duchu, aby modlić się dalej o Ducha, o siłę Bożą na cały dzień. Do zobaczenia.